Jedna z pierwszych randek. On się spóźnia pięć minut. Co się odpierdziela tu? Aha. Na ostatniego es em es-a odpisał okej. Okej to tylko dwie literki, znamy się trochę dłużej. Mógłby napisać chociaż O, K, E, I, byłyby cztery, że mu zależy. Ale dwa, dwa to symbol pary. Jezu, zapyta, czy zostanę jego żoną. Nie no, pojebało mnie, na końcu niebo uśmieszka. Właśnie uśmiech. Mam nową szminkę, oby nie zostawała na zębach. Nie no, jakie to ma znaczenie? I tak wyglądam jak zmokła kura, przecież pada deszcz. Nienawidzę deszczu. Kto wymyślił randkę w parku? A ja wymyśliłam randkę w parku. Miało być romantycznie, dobrze. Deszcz robi romantyczną atmosferę. Kurwa, faceci są z Marsa, tam nie ma atmosfery, ten związek nie ma żadnych szans. Wpierdoliłabym tego Marsa. Nie, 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 nie będę nic jadła, słodycze idą w dupę. A, dupa, miałam zmienić tampon, ale ubrałam rajstopy. Nienawidzę rajstop, wolę czarne wełniane skarpetki, ale od skarpetek zostają takie kuleczki między palcami. Jak pójdziemy do łóżka, będzie wstyd. Nie pójdziemy do łóżka, nie pójdziemy do łóżka, to jest pierwsza randka, masz się szanować. Nie, jak ja się mam szanować? Po prostu nie ogoliłam pizdy. Nie no, po prostu masz okres, szanuj się. Szanuj się, to jest pierwsza randka, możesz mu się nawet nie spodobać. Nie, nie, jak ja mu się nie spodobam, na pewno pedał, na pewno pedał. Boże, ile w tym mieście jest pedałów. I na koniec czytała Krystyna Czubówna. To się nie zatrzymuje. To się nie zatrzymuje, słuchajcie, to jedzie, to jedzie, to się kompletnie nie zatrzymuje. I ja wam teraz na sam koniec jeszcze raz podkreślę różnicę między kobietą a mężczyzną. Jak ja mówię te słowa, faceci już zapomnieli, a laski? Faktycznie. Ciekawe, czy te kuleczki by zauważył.